Witaj na moim balkonie. Zapraszam na mój balkon. Cześć kochani, chciałbym Wam pokazać swój balkon. Tutaj po lewej stronie mam karmnik dla ptaków. W sklepie zoologicznym można kupić do niego karmę. Ona może być w takiej dwojakiej postaci. Może być albo w postaci takiej piłki tenisowej i ptaki jak przylatują, to wydziobują sobie z tej piłeczki karmę. Albo może być też w formie takiej sypkiej, gdzie się nasypuje taką garść karmy do karmnika. Tutaj mam lampki ogrodowe, to są takie pochodnie, które płoną po zmierzchu, a na tej kratce za moimi plecami mam taki sznur z lampkami LED i one też bardzo ładnie rozświetlają balkon nocą. Tutaj mam skrzynię ogrodową, gdzie trzymam wszystkie niepotrzebne rzeczy, a tutaj jest suszarka Vileda i ona jest lepsza od takiej zwykłej, ponieważ się nie przewraca na wietrze. Na tej kratce mam też takie dwie doniczki, w której mogę umieścić miętę i bazylię. Zrobię to w przyszłym roku, żeby mieć zioła na chleb i do obiadu. Bardzo częstą praktyką jest też umieszczanie na balkonie hamaka takiego ogrodowego, takiego bujanego. To jest bardzo ciekawe rozwiązanie. Ja akurat postawiłem na meble tradycyjne, na stolik i dwa fotele. Na tych fotelach mam też takie poduszki, które są specjalnie wyprofilowane do tego właśnie fotela.